Kocham. Au. Nic nie widzę. Ła! Mamy to! Rok bez alkoholu! Pięknie! Niesamowite, ile w życiu człowieka jest w stanie zmienić jeden rok. trzysta sześćdziesiąt pięć dni wstecz też spędzaliśmy tutaj święta z całą rodziną. Tylko że ja w mojej głowie byłem w zupełnie innym miejscu.
Cofnijcie to, bo źle to powiedziałem. To nie jest tak, że jeden rok coś zmienia. To jest właśnie część tego procesu. Latami pracujemy na to, żeby wszystko się zazębiło, kiedy przyjdzie czas i miejsce. Proces zacząłem już wiele lat temu, kiedy po prostu zdecydowałem, że nie chcę normalnego życia. Chcę czegoś więcej. I to również ten rok mi potwierdził, żeby zawsze wybierać swoje ścieżki. Nawet jeżeli nie wszyscy to rozumieją, nawet jeśli nie wszyscy to wspierają i nawet wtedy, jeżeli nie zawsze ci wychodzi. To jest w końcu twoje życie. To ty masz czuć, że robisz rzeczy, które cię inspirują, które cię napędzają, że żyjesz na pełnej petardzie.
Spędzając okres świąteczny w tak magicznym miejscu jak to, z moją najbliższą rodziną, byłem już myślami na Sylwestrze w Portugalii. Planowałem, jak my tam nie poimprezujemy, co my nie wypijemy, co my tam nie zrobimy, bo moje życie to jest ciągły pościg za dopaminą. Jak jej brakowało, pojawiał się alkohol. Jako osoba z A D H D cały czas mam z tym problem, ale kiedy myślę sobie o przyszłym roku, o tym, jaki chciałbym, żeby on był, to po prostu chciałbym nie odfrunąć. Chciałbym dalej trwać w tym, co sobie postanowiłem, pozostać trzeźwym. Kocham to szybkie życie, którym żyję. Kocham przygody. Chcę mieć ich jeszcze więcej. Chcę jeszcze więcej podróżować. Po prostu wybieram obecność. Jak jestem z rodziną, to jestem z rodziną, kurwa jego mać. Jak podróżuję, to podróżuję całym sobą. Jak uprawiam sport, to także zapiera dech w piersiach.
To jest przepiękne uczucie, kiedy witasz nowy rok z taką myślą, że po prostu kontynuujesz proces, a nie czekasz na to, żeby stary się skończył, bo chcesz znowu zacząć od nowa. Ja nie lubię takich określeń, że dany rok był zły albo był dobry. Każdy rok coś nam przynosi i każdy nas czymś zostawia. Natomiast śmiem twierdzić, że te trzysta sześćdziesiąt pięć dni było dla mnie przełomowe. Nauczyły mnie między innymi tego, że jeżeli chcesz w życiu zbudować coś naprawdę dużego, coś, co naprawdę ma znaczenie, to potrzebujesz na to czasu i nie możesz w kółko zaczynać od nowa. Musisz po prostu nauczyć się iść dalej. I kiedy przyjdzie czas podsumowania roku tego, kolejnego czy jeszcze kolejnego, to z całego serducha życzę Ci, żebyś czuł się tak jak ja teraz. Żebyś wiedział, gdzie chcesz iść, bo ja wreszcie wiem.
Sport, zmęczenie fizyczne, bliscy ludzie obok. I ja nic więcej od życia nie potrzebuję. Nic nie widzę, ale będę dalej do was mówił, bo właśnie dlatego stworzyłem projekt Rok Bez Granic. Jako symbol trzystu sześćdziesięciu pięciu dni trzeźwości. Jako symbol nowego, lepszego życia. dwanaście wyzwań, jak dwanaście miesięcy, których nie było w moim życiu tej trucizny. Dla wszystkich tych, którzy walczą z nałogami, ku pamięci mojego kochanego braciszka.
Ale jest niesamowicie pięknie, kochani. Żeby tylko każdy kolejny rok mógł zaczynać w takich okolicznościach. Oby nam się, mordeczki.